Halo, halo, dzień dobry. Halo, śpią wszystkie czy co? Dobry wieczór. <laughs> Powitać, powitać. Słuchajcie, dzisiaj kawałeczek Hamburga w drugą stronę dla was, że tak powiem. Światełka sobie załączmy. Właśnie wyjeżdżam z załadunku. Dobry Biksel. Nocka cała przede mną, tak jak w tytule. Jadę na południe, słuchajcie. Taka piosenka kiedyś country była. <laughs> Nic tu po mnie, jadę na południe. Auto załadowane, zaplombowane. I ciśniemy gdzieś, kurde. E, okolice Hanoweru, kawałek za Hanower. Niestety sprawdzałem z kamerą GoPro, nie dam rady streamować, szkoda. No naprawdę różnica byłaby kolosalna. Będę musiał coś pomyśleć. Dzięki, dzięki. A, już się tutaj rozmazuje. Dlatego dzisiaj kawałek, nie będę was tu męczył. Przejedziemy sobie przez Elbtunnel. Później będzie port, kawałek portu, słuchajcie, w Hamburgu. A potem już tylko ciemna droga. Także już nic więcej nie będzie po drodze. Mam nadzieję, w sumie taką mam też nadzieję, że nic więcej nie będzie, żadnych niespodzianek. Eee, <laughs> ani niczego. No nic, zobaczymy, jak ta nocka się potoczy. Wczoraj całą noc w pracy, dzisiaj całą noc w pracy. Słuchajcie, wczoraj inaczej zaczynałem, dzisiaj jeszcze inaczej. Także tak to o, dzisiaj u mnie wygląda. No, tak jak mówisz, można, można tak zrobić. Tylko właśnie chciałem nawet na bocznej szybie przed chwilką zamontować GoPro, no i niestety, powiem ci, niestety, cholera jasna. Eee, lipa, bo... A, jeszcze deszczyk zaczyna padać. Lipa, bo no kuźwa, ciężko jest sparować po prostu e, z, z telefonem. No, wczoraj było sparowane, dzisiaj już włączysz, nie chce się sparować, no po prostu masakra, nie? E, żeby coś tam poustawiać. Także to nie tak hop siup.
No dobra. Kurde, wy niektórzy widzę spać nie mogą. <laughs> Towarzystwa chwilę mi dotrzymujecie. My już wjeżdżamy tutaj na autobankę. O, proszę bardzo. I za chwilkę będziemy kierowali się w kierunku Elbtunelu. Cześć onboard, siema, siema. Także zaraz jedziemy na Elbtunnel. Już kiedyś na kanale wrzucałem z niego filmy. No i teraz ogień, słuchajcie, sto sześćdziesiąt kilometrów prosto. <laughs> No, e, coś miałem powiedzieć, kurczę, tak. Dla mnie to już jest piątek, aczkolwiek jeszcze czwartek, ale już piątek, słuchajcie, piątek, piąty dzień pracy rozpocząłem. Właśnie. Tak to wygląda, także rano do domku, pewnie gdzieś koło ósmej, dziewiątej, jak dobrze pójdzie, będę. No, jakieś przygotowanie do live'a będzie trzeba zrobić. Do, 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 no mówcie szybko. Do X-Plane'a standardowo. Ciężko mi czytać komentarze, także kurde, wybaczcie. Teraz nie dam rady. Za bardzo. No jeszcze mi deszczu brakowało teraz, cholera jasna. Ech. <laughs> No ale cóż. Żeby nie było, kurde, tempomat na osiemdziesiąt osiem. E, bo inaczej prezes kilometrów w firmie nie zaliczy. <laughs> Jak to się bawimy zawsze w E T S-ie, ale zestaw oświetlony, nie wiem czy widzieliście, szedł z przeciwka. Nie wiem czy było coś tam widać. Także mówię, dzisiaj tylko chwileczkę dla was tutaj nagram. A później radyjko, no kawki nie mam, ale herbatka, jazda. Już długo nie jeździłem w te kierunki, ojej, ja zawsze na północ, kurde, także dla mnie dzisiaj tutaj coś nowego, jak to się mówi. Coś nowego, coś innego. Troszeczkę. Już widzę jakieś, a nie, myślałem, że zwężka. A jednak, jednak zwężka. Już lewą stroną Elbtunelu przejedziemy. Bardzo rzadko w sumie.
No widzicie, już pierwsze kurde utrudnienia. No i tak to wygląda praca kierowcy. Cześć Biały, witaj. Heja, nie wiem kogo tam macie trudne niki, niektórzy. Biały akurat miał łatwy, to zdążyłem. No, już ledwo wyjechaliśmy, już zamiast jechać osiemdziesiąt, to jedziemy sześćdziesiąt. Dobre i to w sumie, bo zawsze mogło być gorzej. <laughs> No i osobówka na czele i jedzie nawet pięćdziesiąt, słuchajcie. Ten już mu mruga z przeciwka, <laughs> znaczy ten, ten przed nami. <laughs> Ej, dajcie spokój. Osobówka już nas będzie prowadziła teraz. Na południu cieplej mówisz, no no. Dokładnie, tak może być. Mamy Elbtunnel, tunel pod rzeką Elbą, moi drodzy. Jak sama nazwa mówi, o gościu nie wytrzymuje, już trąbi. <laughs> I po co te nerwy? sześćdziesiąt, no dobra, już osiemdziesiąt to jest. No normalnie. Po co te nerwy? Na świętą noc, jak to mówią. Ludzie, ludziska. No ale mnie też wkurza, jak coś mnie wyhamowuje, kurde, tak specjalnie jakby. W sumie to chyba każdego z nas by denerwowało. Za chwilkę będziemy po środku, słuchajcie, rzeki. No jeszcze jesteśmy, nad nami jest ląd jeszcze. Mam nadzieję, że nie urwie tutaj nam. Nad nami jest jeszcze ląd. Za chwilkę, patrząc po nawigacji, znajdziemy się pod rzeką. A tu gdzieś nad nami ludzie mieszkają, tylko że my w dół zjeżdżamy cały czas. Cały czas ciśniemy w dół. Ja ci dam ształ, wypluj te słowa. I słuchajcie, już jesteśmy pod rzeką, już właśnie w tym momencie. A zaraz będzie środek tutaj rzeczki. Ale tu chyba z tej strony nie ma namalowanego. Z dru- drugą rurką tunelu jak się jedzie, to jest. A jest, słuchajcie, te pomarańczowe paski takie. Właśnie minęliśmy środek, centralny punkt rzeki. I teraz już tylko trzeba dopłynąć do brzegu, jak to się mówi. <laughs> Teraz tylko do brzegu. Zaraz wyjedziemy z tunelu, będzie port po prawej stronie. No i dalsze zwężki niestety. Chyba że coś się pozmieniało już. Zobaczymy, co to, jak to będzie.
O jest. I remonty, i remonty, słuchajcie, kurde. Wszędzie remonty. <laughs> Oho. I hopki jakieś. Po, na wprost w zasadzie, ale słabo widać. Macie ten most Köhlbrandbrücke, tam coś, coś kurczę, może widać tylko kominy. A po prawej jest port, słuchajcie, i po lewej w sumie też. O. Ale statku żadnego nie ma, żadnego kontenerowca, słuchajcie, nie ma, także lipa, akurat wam nie pokażę. Ha, słabo, słabo. Ale tutaj możecie zobaczyć, proszę bardzo, kawałek portu, żurawie portowe, a po lewej most. No. No pech, kurde, zawsze kontenerowce stoją, a dzisiaj nie ma żadnego. Także lipa. Ale terytorium portu, dla ciekawych na Google'ach można sobie sprawdzić, naprawdę wielki teren. Ciekawe jak tam dalej droga, kurde. No mówię, ja tutaj dotąd to jeździłem jeszcze kawałeczek dalej, gdzieś tam ee, w ostatnim czasie, a długo, długo nie byłem już w okolicy Hannoveru, ojej. No ale dzisiaj tylko dwóch klientów. Właśnie pierwszy jakieś sto sześćdziesiąt kilometrów jeszcze, sto pięćdziesiąt osiem według nawigacji. Mm, a drugi już na powrocie, słuchajcie, do domciu. Na szóstą rano termin, także nie najgorzej, jak to się mówi. A jak to wyjdzie, zobaczymy w praniu. Mam nadzieję, że nie będzie źle, słuchajcie. Mam nadzieję, tak. A tu po prawej, gdzie tyle tych świateł widać, to jest, nie wiem jak to się nazywa, rozjezdnia dla pociągów. Tutaj pełno torów kolejowych, słuchajcie, jest. Akurat. I pełno stoi właśnie wagonów z kontenerami, czyli towarowe wszystko. Ktoś mnie zaraz tu poprawi, ja wiem, ostatnio w maszynę grałem, ale no. <laughs> Chyba tak, jakieś tam rozjezdnie, te, czy te inne tam wynalazki.
Skończy się to zwężenie tutaj, czy nie? Non-stop, słuchajcie, coś grzebią. Non-stop w tych, kurde, autostradach coś tu dłubią. Z jednej strony dobrze, bo jest lepiej, jak to się mówi, ale jak skończą, ale kurde, bardzo długo już to kończą, już to robią, tak? Trochę takie irytujące. <laughs> Te jazdy tutaj Hamburg, okolice, to każdy, każdy to mówi, kto tutaj przyjedzie. No niestety, niestety lipa. No i tak to, słuchajcie, dzisiaj kawałeczek live'a poszło, że tak powiem, na szybko. Nocny live z życia truckera. <laughs> Kawałek z mojej pracy, z mojego życia codziennego, słuchajcie. Akurat pech chce, że, że nocki same tutaj mam praktycznie. No ale zobaczymy. Kiedyś nagramy za dnia, jak będę jechał, to wezmę, puszczę wam live'ika właśnie gdzieś, e... no gdzieś jak coś ciekawego będzie. Dalej jeszcze, słuchajcie, widzicie, mamy zjazdy na Hamburg. Hamburg, Harburg, to są okolice tutaj Hamburga, wszystko. Tak to wygląda. No i sześćdziesiąt. Nie dadzą pojechać, słuchajcie, kurde. Nie dadzą pracować, jak to się mówi. <laughs> A bardzo bym chciał, bardzo bym chciał, ale tak się nie da, kurde, żeby bez zwężek gdzieś dojechać u Niemca. No lipa, lipa. Kurde, z piętnaście ton chyba ładunku mamy na sobie gdzieś tutaj akurat. Bo jakoś tak, no czuć po nim, czuć. Nie bardzo chce się rozpędzać. O, nie chce mi się, powiem wam szczerze, kurde, tak się fajnie spało. Południe się położyłem. No, gdzieś koło osiemnastej się przebudziłem na chwilę. E, no, popatrzyłem na zegarek, mówię, aha, to jeszcze chwila. <laughs> I do dwudziestej drugiej jeszcze pokimałem, no wstałem w sumie przed budzikiem. E, przed dwudziestą drugą już. No, ale, ale się bardzo nie chciało. Większość z was śpi albo idzie zaraz spać, kurde, a tutaj człowiek musi, musi gonić. Jutro o północy będę wam krzyczał, że już jestem dwadzieścia cztery na nogach, także... <laughs> Gdzie? O dwudziestej drugiej będę wam już tak krzyczał. No, jutro, żebym tylko w X-Plane nie zasnął, to będzie dobrze.
Mam nadzieję, że nie będzie tragicznie, słuchajcie, po robocie może się chwilę zdrzemnę. Zobaczymy, jak to będzie. Może w robocie coś się uda gdzieś na rozładunku. Taką też mam nadzieję. Pożyjemy, zobaczymy. Zobaczcie, odkąd wyjechaliśmy, kurde, e, z dziesięć, z piętnaście kilometrów plus minus już jadę. E, to cały czas jest zwężenie, cały czas są roboty, nie? Po prostu masakra. <laughs> piętnaście kilometrów, no i większość tutaj jest sześćdziesiąt, o ten już gościu nie wytrzymał tutaj, jak widać. E, sześćdziesiąt na godzinę, no ale koniec, w końcu, słuchajcie, można gaz do dechy. Z Hamburga, z Hamburga ruszałem. Gaz do dechy, tylko że teraz akurat pod górkę i weź tu się bujnij. Manualna skrzynia, że tak powiem, w automacie, redukcja do trzynastego biegu i poszli pod górę, kurde. No i nawet idzie, nawet się zbieramy, kurde. Już na tym trzynastym na razie go zostawię. osiemdziesiąt pięć. Nie tak źle. I czternasteczka, słuchajcie. Idę na lewy pas, bo zaraz mamy zjazd na Hanower w lewo. Albo inaczej. Lewy i środkowy pas na Hanower, a prawy na Bremen. Jakby ktoś chciał, to <laughs> może odbić w tym momencie. No dobra, moi drodzy, ja będę kończył powolutku. Eee, dzięki, że wpadliście na chwileczkę. Dalej będzie tylko ciemno, słuchajcie. Nic raczej nie przewiduję. Nic ciekawego. Eee, ja tak jak wspominałem, jadę aż za Hanower, kurde. Więc troszeczkę drogi przede mną jeszcze pozostało. Tak, zjazd na Bremen i Hanower tutaj w naszą stronę. No, gościu w osobówce chyba jeszcze zaspany, albo już zaspany, słuchajcie. osiemdziesiąt siedem popierdziela. To jeszcze mogę wam właśnie pokazać. A, tylko jedną rzecz. Skąd wiem, ile on jedzie? No już przyspieszył. Mam nadzieję, że to jakoś będzie widać. Tutaj zegary na górze. Teraz dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa już się rozpędza, jak widzicie. Odstęp sześćdziesiąt metrów między gostkiem. Także chyba się troszeczkę obudził. Trzęsie się, ja wiem, no niestety, kurde, podczas jazdy nie da się tak tego zrobić. Inaczej.
O. No niestety, kurde. <laughs> Ręka się trzęsie. A tutaj cały czas na fotelu też skaczę, także tak to wygląda. Nie jest stabilnie, choćby autostrady, kurde, miały być niby proste, ale ciężarówką te lepiej, te lepiej niestety. Troszeczkę. Dzięki, Kaukadiusz. Aha, no nie uda ci się na live'a wbić, szkoda, szkoda. No widzisz. Tak to czasami bywa. No dobrze, moi drodzy, ja wam życzę dobrej nocki, kochani. E, śpijcie dobrze. E, trzymajcie się cieplutko i, że tak powiem, już mogę? Już mogę. <laughs> Do dzisiaj, do wieczora, bo to już nam naprawdę zostało jakieś, no tylko siedemnaście godzin plus minus do live'a <laughs> z X-Plane'a. <laughs> Tak to wygląda, kochani. Także trzymajcie się cieplutko, dzięki, że wpadliście. E, Bixelku, na drugi raz ja wejdę na kanał, to będziesz mi tu komentarze czytał. Normalnie nie wiedziałem, że ktoś tutaj z was wejdzie w ogóle w nocy. <laughs> Tak, przepraszam, jak kogoś obudziłem. No, trzymajcie się, moi drodzy, cieplutko. Szerokiej drogi wam, szerokiej drogi do łóżeczka wam życzę. Bajo, cześć, cześć.